Najpierw pojawia się myśl, idea i chęć zmiany świata na lepsze. Później potrzeba dużo czasu, skupienia i wielu wybitnych umysłów. Bo przecież za każdym, nawet najbardziej skomplikowanym wzorem stoją ludzie. Ich otwartość, wytrwałość i innowacyjne pomysły to nasz kapitał. Od ponad dwudziestu lat prowadzimy pracę nad lekami innowacyjnymi. Posiadamy kilkadziesiąt wynalazków chronionych patentami na całym świecie. W grupie Adamed polska nauka rozwija się i wspiera postęp naszego kraju. Tworzymy leki, które pomagają ludziom w Polsce i wielu krajach na świecie. Jesteśmy z tego dumni. W naszych laboratoriach powstają leki, które zmieniają świat na lepsze. Grupa Adamed. Tu polska innowacja ma swój początek.